Widzowie, będziemy otwierać 50 blasków. Jeden dokładnie na serwerze Balmora. Można Arabuza dostać, Exo i tak dalej. Otwieramy wszystko, co się da. Jazda! Uhu, uhu. Nie klikam, nie patrzę, co dostałem. Dostałem tak. 6 Exo, 10 Bogdanów, czyli chujowe, bo to nie lepsze. Jakąś niebieską fasolkę rangi, co dodaje 800. Czerwoną 1200, jakieś klepsydry. Niweluję. Czas oczekiwania na ponowne wejście na wszystkie dungeony. Kupon Gaja. No to Exo, Rad przyda się. 10 podręczników Kowala. Magiczne metale dostałem 10 i zwój Boga Soków. Ja pierdolę, opłacało się gigachat, lecimy dalej, Balmora MT2 Jo. <laughs>